Siema, siema, witam was bardzo w następnym odcinku. Zagrajmy w Hero Zero na P L jedenaście. Mówię od razu, że troszkę mi się zacina net. Internet się. Właśnie się zrobiłem kubeczek rosołu. No i będziemy robić misje i tak dalej w Hero Zero. Yy, chciałbym, żebyście określili moje staty w Hero Zero. One są takie. Siła dwieście trzydzieści sześć. Siła dwieście trzydzieści sześć. Kondycja dwieście szesnaście. Powtarzam, dwieście szesnaście. szesnaście. Intu instynkt to trzysta trzydzieści sześć. Powtarzam, trzysta trzydzieści sześć. I intuicja dwieście czterdzieści dwa. Powtarzam, dwieście czterdzieści dwa. W innych odcinkach mój bohater był inny, teraz jest taki. Po prostu go zmieniłem sobie. No, i tak zaczynamy grę w Hero Zero. Tu wam zmieniłem sobie opis, że nagrywam na YouTube.
Ale tylko postawa powoli uczy się ze sobą rozmawiać i
Dzisiaj wam pokażę moje walki w Hero Zero drużynowe. Jestem y, najlepszy z tej drużyny. Najwyższy level to trzydziesty drugi, to ja. I pokażemy historię walk.
Już w kolejnym odcinku niespodziewanie w domu Żalińskich pojawia się policja.
A tutaj się są walki, sorry. Źle nakrykłem. pięć walek wygranych. osiemdziesiąt trzy procent, siedemnaście, znaczy jedna przegrana. siedemnaście procent, sorry za tą walkę przegraną. Jedno musieliśmy przegrać, to tak zawsze jest. Jeszcze chyba, no nie miałem drużyny, co ani jednej walki nie, nie przegrała. Piszcie w komentarzach, jeśli... O, tu teraz pokażę naszą prawie największą walkę. Nie, to pokażemy największą, jesteśmy najwięcej honoru. To jest drużyna Bory, Bopran, Naticho, Naticho. Dobra, już się ładuje nam walka.
Pan Staszewski.
A wy piszcie w komentarzach, jak wam się podoba i tak dalej. Dobra, to na razie pokażemy walkę.
Krystynę poznałem, zanim poznałem jeszcze matkę Iwony.
Tą walkę oczywiście wygraliśmy.
Potem rozstaliśmy się i Krystyna niedawno znów pojawiła się w moim życiu. Daniel zaginął wraz z
Ja się napiję.
Iwona pojechała z Darem na grób matki. Kobieta wciąż jest roztrzęsiona. Jest w szoku po tym, co usłyszała od swojego ojca. Nie może też pogodzić się z tym, że Krystyna
Jed- jeden pokonany u nich.
Może moja matka musiała stanąć utrudnień kobiety.
U nas też jeden pokonany.
Co ty tu robisz?
U nich już dwóch pokonanych. Zostało im dwóch.
Jestem aresztowany. Aresztowany, może bardzo.
U nas poko- nam zostało trzech. No u nich już pokonanych już więcej. Trzech już. Został im jeden ten. Na Golasa walczy. U nas dwóch. No i, i wygraliśmy. I ja nawet nie musiałem wchodzić na tę walkę, bo bez tego. Pokażemy dwie walki tylko dzisiaj. Więcej myślę, że nie damy rady.
Przygotowuje się do dwudziestosiedmiolatka za kilka miesięcy zostanie matką.
Czekajcie, a ja jeszcze coś napiszę.
Ale wiem, że mama chciała, żebym była szczęśliwa.
Ostatnia nasza walka to była wczoraj o dwunastej. Od tamtej pory myślę, że żadnych walek nie... No, no nie, no nie myślę, bo, bo nie mieliśmy żadnych walek od tamtej pory. Wczoraj dwunasta.
Jeśli jesteś zeznania ksiądz Panasiewicz. Pomimo wywielkiej straty Iwona
Łege, łege, łege.
pogodziła się ze śmiercią swoich matek.
Nagrywam na y, y, dobra.
Postępowania spadkowe. Ojcem z racji tego, że został skazany za morderstwo mamy swojej karę nie może jej zmusić. Natomiast na mocy ogólnych warunków umowy ubezpieczenia
Potem nagrywam na YouTube. Pozdrawiam was i Neymar trzy cztery, bo jestem tak, tak się nazywam. Więc tak, pozdrawiam. Pozdrawiam sam siebie, Neymara trzy cztery. Pozdrawiam Matox. Pozdrawiam Brokera. Pozdrawiam Madzika. Pozdrawiam G G N, G G N J. Pawelo. Paweł, pozdrawiam i Neymar trzy cztery jeden. Tych pozdrawiam. Dobra, to dzisiaj tą ostatnią walkę pokażemy i to będzie na tyle. Dzisiaj jeszcze nagram filmiki albo z tej gry, albo z innych jeszcze. Bo też trochę wyświetleń mam z gry na ryby. To tam. Dobra, to jeszcze w... wczorajszą walkę pokażemy, o tak. Bo to jest druga, co dostaliśmy najwięcej honoru. Łege, łege, łege. To właśnie ta, ta walka. To właśnie jest przegrana. Dobra. No u nich już jeden leży. Druga leży. A nas było tylko dwóch, a ich było czternastu, nie? A później ja wejdę i, i jednym ciosem rozwalę. Nie, sorry, ich było sześciu. Co ja mówię czternastu. Ej, Lolek. Nie przeginaj sobie. Bo jak ja ci wjadę, to przegrasz. Został ostatni i ten go rozwali. Wygraliśmy.
A to nawet mój, nie muszę wkraczać. Dobra, to przypominam wam o jednej rzeczy. E, subskrybujcie moje filmy, to ja wasze też. Tylko piszcie w komentarzach, co zrobiliście. Ja na pewno odpiszę i wam polecę waszą drużynę, nawet mogę polecać w moich filmikach. Dobra, to było na tyle. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Neymar trzy cztery. Nara.